Apel do wszystkich, którzy pragną się włączyć do budowania Królestwa Chrystusa Króla Polski. Proponujemy modlitwy na spotkaniach w grupach przy figurach Matki Bożej, przy krzyżach świętych, przy pomnikach świętego Jana Pawła drugiego i w innych miejscach kultu chrześcijańskiego. Zapraszamy do udziału kapłanów miejscowych, zakonników, rezydentów i wszystkich ludzi dobrej woli. Modlimy się koronką do Miłosierdzia Bożego, różańcem świętym i litanią do Boga w Trójcy Jedynego za przyjęcie intronizacji Jezusa Chrystusa Króla Polski. Proponujemy procesję z Najświętszym Sakramentem, z zachowaniem obecnych rozporządzeń epidemiologicznych, jako nasz protest przeciwko aborcjonistom i innym przeciwnikom niszczącym Kościół, wiarę i tradycję. Szczególnie uczcijmy godzinę łaski ósmego grudnia w dniu Święta Matki Bożej. Króluj nam Chryste. Informacja. Po wypełnieniu świętej woli Bożej w sprawie pełnej intronizacji Jezusa Chrystusa Króla Polski w dniu trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego roku w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Świebodzinie, dla uczczenia i na pamiątkę, będą wydrukowane obrazki w formie A pięć, ze zdjęciem poświęconej figury Jezusa Chrystusa Króla Polski, oraz z modlitwą do użytku prywatnego. Bardzo prosimy o codzienne odmawianie o godzinie piętnastej koronki do Miłosierdzia Bożego wraz z litanią jako dziękczynienie za przyjętą intronizację oraz za łaski płynące z koronacji Pana Jezusa Króla Polski. Obrazki będą rozdawane na spotkaniach modlitewnych, uroczystościach oraz wysyłane według zamówień pod telefonem pięćdziesiąt siedemdziesiąt piętnaście siedemset trzydzieści siedem. Koordynator Halina Maria.